Bijesz się czy patrzysz? Twoja matka puści...
Witaj, białowłosy. Chcesz walczyć? Masz pieniądze? Zapowiada się ciekawa walka. Gotowy?
Gotowy.
Eee, pięści mnie świerzbią. Żadnego wyzwania.
Niezły jesteś. Oberwać od białowłosego to żaden dyshonor.
Zja...
Kogo widzę? Toż to słynny białowłosy. Grzech z tobą nie powalczyć. Wchodzisz? Zobaczymy, jaki jest naprawdę ten słynny białowłosy.
Zobaczymy.
Bijesz się jak baba. Spuściłeś mi niezły łomot, białowłosy. Zasłużyłeś na te pieniądze.
Eee, pięści mnie świerzbią. Komu by tu przypieprzyć?
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze. Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. <laughs>
Zobaczymy.
Uderz mnie, dziewuszko! Komu by tu przypieprzyć?
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.